Zrobić sobie taki zestaw, czyli źródło prądu stałego, na przykład bateria jakaś, żarówka, która nam pokaże, czy rzeczywiście płynie prąd przez nasz obwód, dwie elektrody grafitowe i przewody elektryczne. Dwie zlewki napełnij wodą, w jednej zlewce rozpuść cukier, w drugiej sól, następnie umieść w nich kolejno elektrody i obserwuj żarówkę. Przed umieszczeniem elektrod w zlewkach należy je dokładnie przepłukać wodą destylowaną, żeby nie pozostały nam składniki poprzedniej substancji. No i teraz, moi drodzy, mamy cukier rozpuszczony w wodzie. Filmiki są takie troszeczkę ucięte, krótkie, no ale mam nadzieję, że będziecie wiedzieli, o co chodzi.
Żarówka nie świeci się. Roztwór wodny sacharozy nie przewodzi prądu elektrycznego.
Tu pamiętacie, mam nadzieję, z lekcji przyrody i biologii, sacharoza to jest cukier po prostu. Czyli wkładamy,
Żarówka nie świeci się. Roztwór wodny sacharozy nie przewodzi prądu elektrycznego.
czyli przez nasz obwód nie popłynął prąd. Natomiast w tej chwili jeszcze ten roztwór wodny soli.
Żarówka świeci się. Roztwór wodny chlorku sodu przewodzi prąd elektryczny.
Hmm. Czyli to, co mówiliśmy, chlorek sodu, czyli nasza po prostu sól kuchenna. Moi drodzy, i teraz tak, <clears throat> ponieważ obejrzeliśmy sobie filmik o tych związkach jonowych, związkach kowalencyjnych, przy temacie lekcji mamy podane, że powinniście zrobić sobie tabelkę, zapisać te różnice i podobieństwa między związkami kowalencyjnymi, związkami jonowymi. To już mamy, gdzie ja miałam w multitece była ta tabeleczka tak zrobiona fajnie. Słuchajcie, w tej chwili w zeszycie rysujemy tą tabelkę, zapisujemy te informacje. Może jeszcze dodam tak, jeżeli nie będzie to dokładnie widoczne, bo tu może być problem.